Cześć, przyjechaliśmy z córką na zakupy. Teraz wam pokażę kawałeczek Londynu. Nie jest to centrum, ale zawsze kawałeczek. Także jest tutaj pięknie, spokojna okolica. Nagrywałem film w Lightwater, ale nie wiem, czy w którymś momencie mi nie zatrzymałem kamery. Gdyby krótki był film zatrzymany, to kurczę, gdzieś samochód na jakiejś muldzie podskoczył na spowalniaczu i tak to właśnie wyszło. Ale będę starał się pokazać nieco chwileczkę, gdzie jestem. Tylko następny to już postaram się nagrać z centrum, także bo tu jeszcze wam pokażę moją córeczkę. Jest moja córeczka i już lecimy dalej. To na razie cześć, trzymajcie się i uważajcie na siebie. Cześć.